Hi guys! W dzisiejszym odcinku Drama Alert. Oszustwa, rozterki miłosne, randki w ciemno, z przymusu, fałszywe zaręczyny, prawdziwa oferta biznesowa. So, let's go!
연극은 시작됐고 멋지게 연기해보자. 지금부터 지나서 보여? 왜 이렇게 잘생겼어? 좋은데? 그럼 우리 눈 잡을까? 저 사장 강태모?
오늘 맞선 본 진영수 씨랑 결혼하겠습니다.
A Business Proposal to południowo-koreańska drama na podstawie webkomiksu o tym samym tytule, w reżyserii Park Son-ho. Za scenariusz odpowiedzialne są Han So-hee oraz Hong Bo-hee. Poznajemy w tej historii Shin Hari, spełniającą się zawodowo, lecz niekoniecznie miłośnie, bo jej crush znalazł sobie inną, główną bohaterkę, pracującą w firmie zajmującą się żywnością? Something like that. Pewnego razu jej przyjaciółka prosi ją, aby zamiast niej poszła na randkę w ciemno, którą ustawił jej ojciec. Nie zresztą pierwszy raz zamieniają się miejscami z tej okazji. Niechętnie, lecz pod pieniężną namową Shin Hari przystaje na to i zgadza się na randkę z nieznanym jej mężczyzną. Obie zresztą nie wiedziały, z kim dokładnie ma się spotkać. I jak się później okazało, jest to sam dyrektor ukochanej firmy naszej głównej bohaterki. Dodatkowo Hari, udając swoją bestii, musi odstawić niezły cyrk, aby zniechęcić swojego towarzysza do związku i wyrzucić z jego głowy jakąkolwiek myśl o tym. Niestety dla niej Kang Temu jest zafascynowany jej osobą i dumnie ogłasza, że chce ją poślubić. Także dlatego, żeby zaoszczędzić trochę czasu, gdyż jego dziadek ustawia spotkania z niezliczoną ilością kobiet. Zmusza go do wszystkich tych randek, nie znając umiaru ani litości. Z biegiem okoliczności najlepszy przyjaciel, a także prawa ręka naszego głównego bohatera, niejaki Chang Sung-hun, poznaje Frędzie Hari, Ji Young-so, tworząc tym samym drugi wątek romantyczny. Ale zaraz, skoro tych dwóch mężczyzn jest ze sobą blisko, to jak wyjaśnić to, że oboje znają kobietę o imieniu Jin Kyung-so, która jest przy tym córką prezesa pewnej firmy, więc nie ma mowy o zbieżności nazwisk. A jedna i druga to są dwie zupełnie różne osoby. Co wyniknie z tego oszustwa, w jaki sposób i czy w ogóle Hari uda się z tego jakkolwiek wywinąć? O tym możecie przekonać się już sami.
Oh, sorry. 아이고, baby 놀랐죠? 꽁했죠? 어, 괜찮아, 괜찮아. 너도 놀랐죠? 아이고, baby.
Jest to z pozoru romcom jak wiele innych, na zasadzie fake it till you make it. Udajemy, że jesteśmy w związku, że jesteśmy parą, aż w końcu naprawdę się w sobie zakochujemy i kończymy jako prawdziwa para. No i ogólnie fabuła na tym się skupia. Lecz w tym przypadku klisze, schematy są podciągane do Absolutnego ekstremum. A produkcja bawi się tymi utartymi wcześniej ścieżkami, sprawdzając, do jakiego poziomu absurdu uda im się to jeszcze wyciągnąć. Przy tym nie sprawiając, że humor jest cringe'owy. Of course, jest parę wyjątków, jest parę scen, które odbiega od tej zasady i są lekko cringe'owe, ale to zawsze się zdarza, zawsze musi być jedno winogrono w ręku pięknych winogron, więc to jest ta jedna scena w ręku wszystkich innych przezabawnych. To jedna z tych dram, przy których naprawdę idzie się uśmiać do łez. Chociażby z komicznych, kreatywnych pomysłów, jak zrujnować randkę i odstraszyć przyszłego, niedoszłego kandydata na męża. Albo poznając jaką Samantha and Rachel. Choć obie te rzeczy jak randki i Samantha i Rachel się łączą, ale to już swoją drogą.
사만다랑 레이첼이요?
Drama ta ma także kilka czynników wyróżniających ją na tle innych pod względem postaci. Nasz główny bohater, wielki dyrektor, nie jest szefem śmieciem, lecz zamiast tego jest potężnym cutie pie'em, mięciutkim w środeczku i na zewnątrz też, choć próbuje zgrywać Angry Boya czasami, ale mu nie wychodzi. Jest nadal słodziakiem, który dodatkowo wybrał ze wszystkich kandydatek naszą główną bohaterkę tylko i wyłącznie dlatego, że jako jedyna nie zanudziła go na śmierć na tym spotkaniu. Brak też tutaj tego złego ojca prezesa stającego na drodze prawdziwej miłości, nie zgadzającego się na to, aby jego podopieczny wychodził za jakąś hatfu biedną kobietę. Nie! Zamiast tego mamy poczciwego dziadka, pychającego swojemu wnukowi masę kobiet na siłę, żeby tylko jakąś poślubił za jego życia. Nasza główna bohaterka natomiast jest trochę nieporadna, ale przy tym doskonale radzi sobie w pracy i oryginalnymi pomysłami osiąga w niej ogromne sukcesy. Lecz na nieszczęście przez to też zwraca uwagę dyrektora, który myśli, że jest kimś innym i był z nią na randce, więc ona trochę ciężko, że mu się pokazała, że to z nią chce wziąć ślub, więc z tego też wychodzi duża afera, ale to już co innego. Mówimy teraz tylko o niej, gdzie nie jest też taką wycofaną szarą myszką i na randkach zwłaszcza potrafi pokazać swój pazur. Nie mamy tutaj jakiegoś niesamowitego rozwoju bohaterów. Nie zmieniają się jakoś bardzo na przestrzeni odcinków, więc też nie mam za bardzo o czym mówić w kwestii postaci. Oprócz tego, że potrafią być przezabawne. Najwyżej temu przestaje być takim pracoholikiem, jak był na samym początku serii. Zaczyna się też skupiać trochę na innych aspektach. Ale nie jest to też nic takiego aż nazbyt spektakularnego. Ale romkom też nie do końca na tym ma się opierać, tylko na przedstawieniu tej lekkiej historii, która ma nas zabawić, a nie znużyć, co akurat w tej dramie wychodzi doskonale. Nawet jeśli cały czas idzie po prostu tym schematem fałszywego związku do prawdziwego związku. Mimo to nadal potrafi dobrze bawić. Business Proposal ma jednak swoje minusy. Jest to drama, którą jednak trzeba brać z przymrużeniem oka, bo nasza główna bohaterka jest jak superbohater, który zakłada maskę i już nikt nie wie, kim on jest. Tylko w tym wypadku ona przywdziewa perukę. W dodatku perukę w tym samym kolorze włosów co jej, ale ma blond pasemka. That's it. Dzięki temu staje się zupełnie inną osobą. W webkomiksie jej peruka była przynajmniej różowa i wielka szkoda, że z tego zrezygnowali, bo miało to choć trochę większy sens, no bo jednak sam kolor włosów potrafi dość mocno odmienić, a tylko blond pasemka i trochę dłuższe włosy, no niekoniecznie. Ogromnym minusem jest samo zakończenie tej dramy, gdzie dostaliśmy takie nagłe przyspieszenie akcji w postaci tego, że po prostu zaczęły się dziać jakieś rzeczy. Znikąd pojawiały się wydarzenia. Nie zostały one jakkolwiek rozwinięte czy dobrze przedstawione. Po prostu powiedzieli, że dzieje się to, koniec, kropka, już wydarzyło się. Jest time skip, jest nie wiadomo co i bum, koniec. No zakończenie nie było satysfakcjonujące i może pozostawić lekki niesmak, bo po prostu tak nagłym urwaniem akcji. Aktorzy dobrze sprawdzili się w swoich rolach. Chemia pomiędzy obiema parami była fajna i przyjemnie się razem tych ludzi oglądało na jednym ekranie. A Kim Se-jeong dała radę pięknie ukazać wszystkie osobowości Shin Hari. Choć Hyo-sop An nie odstępował jej ani na krok swoimi umiejętnościami, obrazując wszystkie emocje temu, zwłaszcza jeśli ktoś nadepnął na ego naszego wielkiego, przystojnego, bogatego, doskonałego we wszystkim, co robi dyrektora.
강 사장. 아니, 강 사장! 강 사장! 강 사장!
Soundtrack jest przyjemny dla ucha, dobrze się go słucha gdzieś w tle, jest dobry do chillowania, do relaksu przy tym, choć nie ma raczej nic aż takiego niesamowitego w nim. Przy okazji zawiera też dużo piosenek, bo jest ich aż 12. Od strony technicznej zasługuje natomiast na ogromne wyróżnienie, całą pewnością niesamowity montaż. Ludzie za niego odpowiedzialni postarali się, aby był jak najbardziej komiksowy, dzięki czemu nadali naszej dramie trochę oryginalności i sprawili przy tym, że była jeszcze zabawniejsza.
Oh my god. 잘생겼잖아.
I na koniec pytanie, czy warto? Warto! Jeśli szukacie czegoś lekkiego, niewymagającego, odmurzającego po na przykład ciężkim dniu, to jak najbardziej. Jeśli szukacie czegoś, co będzie potrafiło Was rozbawić, to także jest pozycja dla Was. Jednakże, jeśli męczą Was schematyczne fabuły, klisze scenki i nic a nic nie jest w stanie tego uratować w waszych oczach, nawet jeśli są specjalnie podciągnięte do ekstremum, żeby były aż karykaturalne. A przy tym wszystkim, jeśli ogólnie od produkcji wymagacie czegoś więcej, to A Business Proposal zupełnie nie jest dla was, bo nie będzie w stanie sprostać tym wymaganiom i lepiej sobie po prostu tę serię odpuścić, niż się męczyć i narzekać, że jest nudna. Jednak dobrze, jeśli czasem odmóżdżyć i jeśli szukacie czegoś, co wam w tym pomoże i dacie się ponieść tej głupiutkiej fabule, która zagwarantuje wam dobrą dawkę śmiechu, to jak najbardziej zapraszam was do oglądania oferty biznesowej.
저 화면콜 당하기 전에 저 먼저 가보도록 할게요. Bye.
Dzięki za oglądanie! Mam nadzieję, że odcinek Wam się podobał. Jeśli tak, zostawcie łapki w górę, komentarze i subskrypcje. A także zapraszam Was na mojego Instagramka, Twitcha oraz Twittera. Trzymajcie się ciepło, bye bye!